Czytać można wszędzie.
Jan Kochanowski, Na zdrowie. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Ten człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie. Ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowia wcale, gdzie nie masz siły, świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany tobie, ulubuj sobie.